So hard to see from the moment we arrive. Cornelia, you are one who will survive.
Cześć i czołem u Kaloszków w kolejnym vlogtoberze. Dziś mamy dość późną godzinę, bo rano już jestem po treningu, po takich organizacjach domowych, trochę po ogarnęłam w chałupie, wypiłam sobie kawuśkę. No i co tam? No wrzuciłam kolejnego vlogtobera, teraz muszę montować następnego, ale w związku z tym, że dostałam cynk, że u nas wreszcie dojrzał czarny bez. Wierzycie w to? Wy już na pewno dawno zapomniałyście, że zapomnieliście, bo wiem, że mężczyźni też mnie oglądają, więc super, zacieszam się, bo bardzo lubię obydwie <laughs> płcie. To wiem, że u was w Polsce już dawno tego czarnego bzu nie ma, a u nas jeszcze gdzieniegdzie są zielone kuleczki, ale są już też piękne, dojrzałe, no naprawdę super, więc zerwałam sobie pół koszyka do ususzenia, bo zimą fajnie jest napić się takiej herbatki. Ja będę suszyć ten czarny bez. No i muszę zrobić zakupy w sklepie, muszę kupić jakąś białą nitkę. Co prawda wracając z Trondheim zatrzymywałam się w Remie i robiłam zakupy, ale nie ma marchewki w domu. Stare produkcje paprykarzu ma zamiar zacząć, także muszę kupić marchewkę, nitkę. Chciałam zobaczyć kwiaty, takie typowo jesienne przed dom. Chciałam zrobić jesienne dekoracje i co nieco sobie wprowadzić do domu, ale nie ma nic kompletnie w sklepach. Byłyśmy w Trondheim, trochę pochodziłyśmy. W Ikea kupiłam dwie dynie takie małe i to też pod namową Kaśki, bo w ogóle w internecie były dynie e, sztuczne, plastikowe w, na stronie Ikea, ale w Ikea naprawdę były puchy. Puchy, jeżeli chodzi o dział takich dekoracji, to nie udało mi się kupić obrazów dwóch, bo chciałam jeszcze kupić takie obrazki na kominek, które chciałam postawić, donice, normalnie kwiaty, było naprawdę wszystkiego tym razem bardzo mało. No i chciałam kupić plastikowe dynie, niestety nie udało mi się, kupiłam e, prawdziwe, namówiła mnie Katarzyna, kupiłam prawdziwe, żeby Kaśka mówi, a pestki sobie weźmiesz i zasiejesz sobie w przyszłym roku, będziesz miała swoje. No i kurczę, coś w tym prawdy jest, bo nie dość, że nie będzie plastiku, to jeszcze być może w przyszłym roku, jak sobie zasieję w namiocie, to takie swoje ozdobne małe dynki wyprodukuję. Więc jadę teraz na zakupy, zobaczę, czy są jakieś kwiaty jeszcze u mnie W mieście może. W ogóle chciałam taką dużą chryzantemę kupić, taką jaką my kupujemy na cmentarze właśnie pierwszego listopada, na pierwszego listopada, ale nie ma tutaj. Wszystko takie jakieś, nie wiem, małe, takie zwykłe, więc nie wiem, co uda mi się kupić. Być może coś uda. Ostatnio jak byłam przed weekendem, to tak średnio było tutaj z kwiatami, ale starczy już tego gadania. Jadę na zakupy. Zrobię sobie zakupy. Robota rozdzielona, bo trochę obowiązków weźmie na siebie Julia i upiecze dzisiaj ciasto, obierze mi ziemniaki, ogarnie zwierzaki, więc myślę, że być może znajdę jeszcze trochę czasu na naukę, bo muszę się uczyć norweskiego. No i chcę zrobić zakwas jeszcze z buraków dzisiaj, bo no te buraki już proszą się o zakwas, więc jadę.
When time's been bad, you put smiles on everyone. I think of you and of all I should have done.
Oj, tylko trzy wrzosy udało się kupić. Nie chciałam wrzosów tym razem, ale naprawdę żadnego wyboru w tym sklepie. Kompletnie nic nie było, ani żadnych takich chryzantem. Wszystkie w takich jakichś innych kolorach. Te różowe też mi tak średnio się podobały, ale coś wykombinujemy. Zapłaciłam chyba za nie siedemdziesiąt koron. Są tu trzy doniczki, dlatego tak pełno tutaj. No i dużo czarnego bzu do suszenia. Dzień dobry! Dzień dobry, stęskniłaś się za pancią? Kitka, chciałabyś iść na dwór? Byłaś dzisiaj na dworze. Wszystko musi powąchać, zobaczyć. I druga pancia też się stęskniła, tak? No, idziemy rozpakować zakupy. Jula już działa. Dużo rzeczy udało ci się zrobić?
E, obrać ziemniaki dzisiaj też udało zrobić, więc mam zrobione.
O wow, to tylko szarlotka i prania i zakupy rozpakowywanie.
I dokończyć kuwetę.
No i super. O matko, ale ziemniaków to na pięć dni?
Nie wiedziałam, co zabrać!
A ludzie! <laughs> O, jutro kluski śląskie albo kopytka.
Kluski śląskie kompot.
O, co to za fisiowanie?
TikTok.
TikTok, ty kluski śląskie, kompot i modra kapusta. Sporo czarnego bzu, zobaczcie jaki śliczny. No ma przepiękny kolor, ale on jest trujący. Bez obróbki nie wolno tego nawet próbować ani jeść dla ludzi. No tak słyszałam, że jest trujący. Więc go najpierw wysuszymy, a później będziemy go gotować dopiero jak będzie taka potrzeba. Nie będę robić sok, bo jest z tym dużo roboty, więc ja go suszę i jak go wysuszę, to zrobimy taki odcinek z Napojami odpornościowymi. <laughs> Z napojami odpornościowymi i, i wtedy wam pokażę taką herbatkę, która jest przepyszna z czarnego bzu. A Pusia, Pusia ma sprzątaną kuwetę i siedzi w budzie. Lucyna, co ty tam robisz? Chodź tu!
Tylko oblizuje.
Chodź tu, panci! Lucysia! Tosia, ale ty masz dziwnego ps- kota w domu. Au. <laughs> Cuda na kiju. Dobra, rozpakowujemy zakupy. Dzisiaj dziesięć koron. O Jezu, jak mi tutaj mam zbliżenie. dziesięć koron market, więc jajka były po dziesięć koron. sześć, więc tak średnio cenowo. Kupiłam jedną mieszankę warzywną. Tutaj takie salami też po dziesięć koron było. Suche. Jakieś masła, takie gotowe ciasto, nigdy go nie jadłam. Te, jeżeli chodzi o Eldorado na pizzę, to jest kiepskie, ale ten Pie Day zobaczymy. Coś tam z niego wymyślę, jak nie będę miała czasu w przyszłym tygodniu, bo w przyszłym tygodniu wracam już do pracy. czterdzieści sześć koron, zabójstwo po prostu za trzy buraki jakieś takie, o, rzepy i pasterniaki, kawałek selera. Selera weźmiemy do rosołku. Marchewka była po dziesięć koron, Julka tu już się zabrała, więc tak za bardzo wam nie pokażę. Kupiłam też jarmuż na gorąco, żeby zrobić właśnie coś z patelni. Kupiłam jakieś brokuły, Julka lubi, Julki mleko migdałowe. Dłużej stoi niż normalne tutaj w Norwegii. E, tortellini też na szybko, bo wiem, że na pewno nie będzie czasu na gotowanie. Jedno jest ze szpinakiem, drugie jest z bacon i chili, czyli kurczak. Ser do hamburgerów, będziemy robić hamburgery, dlatego kupiłam też kapustę, e, kapustę, sałatę. I do sałatki, tu są dwa makarony, też były na jakiejś promce. Kaszka ostatnio robiła przepyszną zapiekankę z tym właśnie makaronem, z mieszanką warzywną, z serem i chyba z parówkami. Ja nie mam parówek, ale coś tam wymyślę, może kurczaka. Em, drożdże było sporo w sklepie, a coś czuję, że zaraz znowu ich nie będzie. Kwestia tygodnia, dwóch i znowu będzie jazda z drożdżami. Ja na nich piekę chlebek. E, no i mąka, cukier. Julia dzisiaj robi szarlotkę, prawda?
Szarlotkę
Szarlotkę cioci Kasi Julka będzie robić, a ja muszę się wziąć troszeczkę za montowanie, za norweski. Ser. Ser, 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 mozzarella starty. Też jakaś promocja na dwa. Cukier waniliowy. Znowu zakupy z siaty. Ale tu nie ma co opowiadać, słuchajcie, bo to normalne takie zakupy. E, ususzę sobie w, tym, w tej maszynce, w której suszę swoje grzyby.
Ten bez i zamknę go w słoiku lub w jakiejś ym, torebeczce, nie wiem jeszcze. Muszę troszeczkę poczytać, jak się przechowuje, ale wydaje mi się, że w słoiku, jak będzie dobrze wysuszony, to będzie ok. Więc ja się zabieram za bez i buraki, a Julia za szarlotkę dzisiaj. A tu dla Tosi nic nie ma. Nie, nie, Tosia ma. Jak wolisz z tartymi jabłkami, to trzeba je obierać.
Tak, wolę startymi.
No dobrze, to obieraj. Julia zabiera się za pieczenie jabłecznika. Dzwonię do Julki ze sklepu i pytam, czy nie mamy już tego przepisu cioci Kasi w swoim zeszycie, żeby sprawdziła na pewno. I mówi nie. Tu jest tylko jabłecznik nypki Kasi. Nie mogę się rozczytać po babci. <laughs> A moja mama w ten sposób napisała szybki, Julka mówi, że tu pisze nypki. <laughs> Ja przychodzę do domu, mówię, no jak tu nie ma? Przecież był ten przepis tutaj. No i jest, okazało się, że jest, więc Julia zabiera się, jest naprawdę banalny, bo to jest taka ciasto z kruszonki, które wykłada się na blachę, później trze jabłka. Jabłuszek mamy bardzo dużo. Tu są też jabłka z naszego sadu. Pierwszy raz jabłonka obrodziła w tym roku.
I urodziła duże.
I urodziła dosyć duże jabłka, znaczy duże, dla was to nie są duże, ale jeżeli chodzi o Norwegię, to wszyscy mają mniej więcej takie jabłuszka w ogródku. Nieduże, bardzo nieduże, a my takie większe już pozjadaliśmy. O, tutaj jest do wykrojenia, bo nam ptaki zaczęły dziubać i musiałam nałożyć siatkę na, na jabłka, więc Julia tutaj powykraja i zużyjemy te jabłuszka. Jeżeli zostanie więcej, to może zrobimy jeszcze w któryś dzień jabłka pod kruszonką.
W sensie taką apple pie możemy zrobić coś z tą hrabą.
Mhm. Albo apple pie, no właśnie, ale na apple pie to jeszcze potrzebne są chyba takie dwa koszyki, bo bardzo dużo jabłek idzie. A dzisiaj w sklepie kupiłam nam trzy takie jabłka do jedzenia na deser. Bardzo duże, pierwszy raz. I cena jabłek trochę spadła, bo kosztuje dwadzieścia sześć koron teraz za kilogram, a tak powiem szczerze, że przed końcem sezonu yy, tego letniego kosztowały aż trzydzieści sześć koron, ponad trzydzieści sześć koron za kilogram jabłek, więc dość sporo. Korzystamy póki dobra jest cena. Ja się nawet zastanawiałam, czy nie zrobić jabłek do słoika takich prażonych, bo ostatnio nam się nawet zepsuły te, które kupiłam w Polsce. Ale powiem szczerze, że cena nie zachęca. dwadzieścia sześć koron za kilogram to i tak jest sporo. A druga sprawa to jest taka, że muszę popytać sąsiadów. Może ktoś po prostu nic z nimi nie robi, z tymi jabłkami. Może gdzieś można iść i pozbierać i wtedy zrobić, tylko tak ciężko z czasem trochę.
No a ile jabłek?
Oddaję... Co?
Ile jabłek?
Nie ma no, trzeba na oko.
Aha.
Także oddaję pałeczkę Julce i Julka już się bierze za pieczenie.
Obieranie.
Tak wygląda kuchnia po nagrywaniu e, <laughs> haulu zakupowego Vlogtobera z Ikea. Właśnie muszę tutaj za chwilę posprzątać. O Boże, siedziałam na kolanach i uwierzcie mi, że mam teraz takie skurcze. O Jezu, w ogóle dzisiaj mam takie zakwasy.
Przez trzy dni, kiedy byłam w Trondheim, nie robiłam nic. Nie zrobiłam ani jednego treningu, ani jednej jogi, a dzisiaj po prostu, już wczoraj byłam na treningu u siebie, a dzisiaj nie mogę chodzić. A już dzisiaj jestem po treningu swoim oczywiście. I zakwasy znowu wróciły, a po prostu tyłek. Tyłek to jest jakaś masakra po prostu. Moja Julka działa. Działa z jabłkami. Dużo ci jeszcze zostało? Chyba wystarczy tych jabłek, czy nie? Pokaż, ile masz? O, pa, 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 pa. No to nieźle. To jeszcze troszkę. Muszę zrobić zakwas buraczany i nie wiem, czy sobie nie ugotuję, bo słuchajcie, już mi buraki zaczęły mi puszczać botwinkę. W sumie jeszcze z tydzień i można by było zrobić z tego chłodnik, co nie? Także tak, tak to u mnie działa. Jeszcze tutaj mam bez, ale musiałam go suszyć, muszę go, słuchajcie, z tymi gałązkami, ze względu na to, że kulki mi przechodzą przez te szczeliny, więc podejrzewam, że jak go całkiem już wysuszę, to wtedy usiądę gdzieś tam na kanapie i będę go po prostu obskubowa-, obskubywać. Chyba nawet będzie łatwiej obskubać te gałązki niż, yy, niż miałaby mi wszystko przelatywać na spód.
And of all I should have done. It don't mean a thing what shape or form that you're in. The place you're from, your wealth or the color of your skin. When all you have burns to the sky, it's all too late, and you wonder why. Cornelia, your every day is a struggle and a strife. But don't you agree? With beating hearts, we're still alive. There comes a time when all you have is who you love. And Cornelia, you'll be all I'm thinking of. It don't mean a thing what shape or form that you're in. The place you're from, The wealth of the
Jest godzina prawie dziewiętnasta, ja dopiero wzięłam się za produkcję zakwasu. Muszę wyłączyć swój bez na chwilę, bo mnie tutaj zagłusza. No i okazuje się, że wyszło mi chyba trochę więcej niż myślałam, że się zmieści, więc nastawię sobie jeszcze jeden słoik, doobiorę, a resztę buraczków, które mi zostały, zagotuję, zetrę na tarce i po prostu włożę w słoiczki na sałatkę. Z tych buraków zrobię później, yy, pokroję je chyba w yy, takie drobne yy, paski i też zagotuję sobie słoiki, może jakąś zalewę zrobię albo po prostu wrzucę do zamrażarki, żeby były na zupę. Ym, powiem szczerze, że ten zakwas nie jest czasochłonny, bo, bo wystarczy tylko obrać buraki i zalać wodą i czekać tak naprawdę. Ale wychodzi go dość mało. Ostatnio mi wyszedł chyba litr tego zakwasu, czy coś nieco ponad litr z tego słoika, więc powiem szczerze, że tak na mnie i na starego to ja bym musiała po prostu kupić worek buraków i zrobić, nie wiem, z dwadzieścia, ze trzydzieści może mm, takich normalnych słoików, żebyśmy po prostu mieli na całą zimę, albo robić po prostu na bieżąco ich. Ale przy gwiazdce też mam sporo czasu, więc jak będzie ta przerwa świąteczna, bożonarodzeniowa, to może wtedy uda mi się dostać buraki gdzieś i zrobić więcej tego zakwasu. Zalewam i odstawiam na siedem osiem dni. Jedni mówią, że w ciepłe, drugi, że w zimne. W ciepłe szybciej pleśnieje, w zimnym wolniej dochodzi i prawdopodobnie w ogóle nie będzie pleśnieć, więc nie wiem, co zrobię. Ten wstawiam w ciepłe i będę obserwować, nawet nie będę zamykać metalową pokrywką, tylko chyba pieluszkę nałożę i codziennie będę do tego zakwasu zaglądać. Próbowaliśmy też Julki ciasta i jest naprawdę mega, mega dobre. Chcesz jeszcze? Aha, pycha, co? Pycha! Ukroisz sobie sama? Dasz radę? Pyszne, co? A jeszcze tak z gałką lodów waniliowych.
No nie mamy lodów waniliowych.
Jakiej... No nie mamy waniliowych, nie, nie.
Mamy czekoladowe.
Czekoladowe nie pasują, nie?
Um.
A schowała się do zamrażarki dzisiaj po zakupach?
Tak.
No to super. Ciasto takie jesienne, bardzo dobre. Przyszła Tosia, Tosi trzeba dać jeść za chwilę, prawda? I powiem szczerze, że jest godzina dziewiętnasta, a jestem po prostu padnięta, jakbym nie wiem, co dzisiaj robiła. W ogóle jak wróciłam z zakupów, to miałam wrażenie, że prawie dzisiaj nic nie zrobiłam. Niby wstałam o dziewiątej, tu trening, tu coś porobiłam, vloga wrzuciłam, a tak naprawdę nic. No teraz już jest w końcu poodkurzane, poogarniania, poogarnięte po obiedzie, po cieście. Czekam, aż się zmywarka już wypierze. No i co? I ja idę dzisiaj na noc do pracy, więc będę miała mnóstwo czasu na zmontowanie vlogtoberów. No i naukę norweskiego, bo jeszcze się za to nie zabrałam w ogóle. Także do zobaczenia być może już jutro. <laughs> Pa!